Dzień dobry, dzień dobry, wiwreczki, bobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a. Ja jestem Smarti, moi drodzy, i dzisiaj top model, oficjalny top model w Fortnite'cie, no coś pięknego, ale zanim do odcinka przejdziemy, chciałem powiedzieć, że możecie zgarnąć taki oto telefonik Realme 6s, elegancki, piękny, kodzik Smarti w sklepie, subik z dzwonkiem, łapka w górę i komentarz, bo to z komentarzy wybieram zwycięzcę, no i elegancko telefon może być wasz. A teraz ważne ogłoszenie, a po ogłoszeniu odcineczek. Czy wiedzieliście, że Battle Royale był już znany znacznie wcześniej przed powstaniem Fortnite'a? Japoński thriller zrealizowany w 2000 roku na podstawie książki pod tym samym tytułem. Uczniowie liceum zostają wywiezieni na bezludną wyspę, gdzie dostają zapasy wody i jedzenia. Potem, podobnie jak w Fortnite, walczą na śmierć i życie. To jemu tryb Battle Royale zawdzięcza swoją nazwę. A takie i inne ciekawostki znajdziecie w nieoficjalnym poradniku gracza Fortnite Battle Royale. Idealny prezent na święta, na Mikołajki. Z tej książki znacznie więcej dowiecie się o Fortnite, o tym, jakimi prawami się rządzi. Jeżeli chcielibyście taką książkę zakupić, to link znajdziecie w opisie. Można ją też dostać w sieci sklepów Empik. No a jeżeli chcielibyście taką książkę wygrać, to zapraszam na swojego Instagrama, gdzie ją rozdaję. A teraz przechodzimy do odcinka. No dobra, moi drodzy, jestem już w mojej szafeczce i muszę się porządnie przygotować na ten top model, bo na pewno nie będzie łatwo, na pewno będą spocuchy, które będą w tym top model tryhardować. Także ja już sobie ładny zestawik przygotuję. Tylko w co ja się ubiorę? Ja nie mam w co się ubrać. Nie mam w czym wyjść na tę imprezę w ogóle. Ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, moi drodzy, mój zestawik już gotowy i postawiłem tutaj trochę na ogniste motywy. Zobaczcie sami. Ogar piękny, ognisty, już się pal, normalnie gorąco mi się zrobiło momentalnie. Dodatkowo oczywiście kilofik też z płomieniami, coś takiego tematycznego. Oczywiście musi być przeciwnik Winterfresha, czyli nasz... No właśnie, jak go nazwać w sumie, bo ja go chyba nie nazwałem. Dajcie znać w komentarzach, jak go nazwać, czy coś. Spadanko oczywiście eleganckie. No i emotka musi być przepotężna, grana na gitarze. Malowanko, też wiadomo, ogniste, magmowe. Lecimy na turniej top model. No dobra, moi drodzy, jesteśmy już na wybiegu. Ładnie się, pięknie to wszystko prezentuje i ja wam może wytłumaczę drobne zasady, bo jest to tryb oficjalny od Epic Gamesa, nie jest to żaden creative i mamy do wyboru między jednym a drugim graczem, na któregoś musimy zagłosować. No ja chyba sobie zagłosuję na tę anielicę, o wiele ładniej wygląda, mi się wydaje. No imo ładniej, imo ładniej. Moi drodzy, za każdego głosującego na nas gracza dostajemy jeden punkcik. Na ten moment oceniane są tylko i wyłącznie nasze skiny. Rozgrywka dzieli się na kilka kategorii, z tego co wiem. No i co, panowie, podoba wam się? Mam nadzieję, że ładniej tutaj. Co, no przecież to nie jest bezkonkurencyjne w ogóle, jak ty wyglądasz? Tyś się widział w lustrze dzisiaj, chłopie? No, mam nadzieję, że na mnie głosowali. Moi drodzy, i tutaj jeszcze mamy tablicę z regulaminem. Jak wcześniej wspomniałem, dostajemy jeden punkt za każdego gracza, ale musimy zagłosować, bo jak na kogoś nie zagłosujemy, no tam Bambik, jakiś ktoś się nie przygotował. Jak nie zagłosujemy, to jest przypał i nam zabiera jeden punkt. Do końca rozgrywki nie wiemy, kto jest na czele tabeli, także trochę lipa, nie wiemy, ile osób nas głosowało. O, pan bananek ładniejszy, no. Imo ładniejszy ten bananek. Tamten taki też trochę wyświechtany. No i w tym to liczy się tak naprawdę kilka kwestii. Oczywiście nasz skinek, oczywiście nasz kill-off. O, patrz, Venom z Hulkową tam się będą bili teraz. Co Venoma bierzemy? Coś strasznie laguje dzisiaj Creative. Nie pytajcie mnie dlaczego, nie mam pojęcia. Coś jest z serwerami Epica, coś halo, Epic, nie halo, coś jest. O, przypał będzie, ja mam nadzieję to wygrać, słuchajcie, za pierwszym razem, za pierwszym podejściem. Nie ma lipy, nie ma lipy fest, słuchajcie. Ja jestem tak przygotowany do to top model, że jak nie wygram tego top model, to będzie, że scam będzie po prostu, no. Muszę to wygrać, muszę. A jeszcze kategorie, miałem powiedzieć w kategoriach. Liczy się nasz skinek, liczy się nasz skinek z kilofem, liczy się nasz skinek z lotnią. Ogólnie rzecz biorąc ciekawie, jest naprawdę fajny tryb w sensie, no. Wylew mam dzisiaj, nie pytajcie. O, ten ale się przygotował. Ten fajnie wygląda, no. Tu mogę mieć konkurencję z nim, ale mój ładniejszy i tak, mój ładniejszy, hatfu. Co? Nie, nie naplułem na niego. Nie. Żartowałem, że nikt nie widział tego. Nikt nie widział. Spokój. W tych komentarzach spokój ma być. A moi drodzy, bo jak tak czekamy jak w kolejce za mięsem za komuny. Łe, zagłosować muszę. Ha, bananek, dobra, bananek wygrywa według mnie, imo. To jeszcze was zaproszę szybciutko na Komputronik Gaming Playground, czyli turniej solo, który odbywa się w niedzielę o godzinie 11. Serdecznie zapraszam, turniej jest dla każdego, wystarczy być na Discordzie, tam będą podawane kody, link do Discorda znajdziecie w opisie. No i turniej odbywa się w trybie obserwatora, czyli na arenkach, moi drodzy, mamy to. Oj, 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 szybko zagłosuj na Venoma, bo tam Bambik jakiś, on w ogóle odpowiedź, bo to powinna być dyskwalifikacja, co chłop robi, tam tańczy jakieś dziwne rzeczy. O, ta Anielica, ona mi się podoba, bo tutaj tak średnio w ogóle jakieś kanciaste ruchy, ja idę do Anielicy. Nie wiem dlaczego dzisiaj tak laguje ten creative, wczoraj było wszystko elegancko, a dzisiaj wszyscy kanciaste ruchy mają. Nie, no imo Iron Man lepszy tu chyba, co? Który byście wybrali? Aurę czy Ironmana? Nie no, 3 sekundy mi zostały, muszę podjąć decyzję. Dobra, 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 biorę aurę, wyjątkowo. No jakoś tak trochę ładniejsza chyba. Nie no, Mikołajka i Mobeter. Mikołajka wygrywa tutaj, bez w ogóle, bez gadania. No widzę, że kanciaste ruchy, a to chyba nawet taka emotka z kanciastymi ruchami, także może nawet zlagowane nie jest. Dalej, no kiedy będzie moja kolej? Przecież czy mnie pominięto? Halo, o, jury, dziękuję bardzo serdecznie, no nareszcie. Halo, ktoś się obudził. I co ja mam teraz? Co ja mam pokazać? Dobra, ja mam chyba emotkę, patrzcie. Tu na mnie patrzcie, tu ja mam lepsze przecież. Co ona tam płakać będzie? Chodźcie tu do mnie, zapraszam, zapraszam. Tu jest kodzik Smarti, słuchajcie, tu 200 fałdolców dostajecie, no normalnie tutaj, wszyscy zapraszam na tą stronę. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tam nikt tam, przecież zobacz jak ona wygląda, przecież. Daj spokój, wieś śpiewaj, tańczy. No i dziękuję bardzo. I to mi się podoba, nagadać to ja im umiem, no. To ja wszystkich przekupuję tu powoli. Wiecie co? Ten będzie dużą konkurencją, to ja zagram na IQ 200 i na niego nie zagłosuję. Pójdę zagłosować na tą, bo ta odpadnie na bank. O, teraz będą skiny, emotki i jeszcze glidersy, czyli nasze oczywiście lotnie. Ja mam przygotowaną taką perełkę na lotnie. Taką perełkę, wszystkich zaskoczę. Na łopatki będą rozłożeni, normalnie, proste, że tak. Jak Kebcio na następnej bitwie streamerów. No, tak jest, to jest to. Halo, halo. A, zagłosować muszę! Nie, no nie, stracę punkt przez to.
<laughs> Zapomniałem zagłosować, jestem do bana. Jak przegram jednym punktem, słuchajcie, to się... Popłaczę się chyba, popłaczę się. To będę oszukany wtedy. O, to będzie oszukane. Nie mogę, jak jednym... Jezus Maria, ja teraz pomyślałem sobie, jak faktycznie jakbym jednym punktem przegrał, to ja bym sobie tego nie wybaczył. Oszukałbym Epic Games wtedy, bo ja chciałem zagłosować. Nie no, Bambik tu jakiś jest. Ty masz lotnię jakąś w ogóle? A, wy lotni nie pokazujecie, a lotnie miały być pokazywane w konkursie, nie? A nie emotki teraz, chyba ktoś regulaminu nie przeczytał, co? No, chyba ktoś regulaminu nie przeczytał. Kiedy moja kolej, panie z jury? Panie, bo ja tu czekam cały dzień, pewnie pan tam wpuść, no. Dobra, jaką... O, ma smoka! Cholera, mówiłem, że to będzie największa konkurencja dla mnie. Zobaczcie, ale ja mam ładniejszego, ty masz jakiegoś podrabiańca ze stali. Ja mam normalnie, prawdziwego mam smoka, a nie sztuczny jakiś. Ale ładniejszy był, to zagłosowałem na niego, no w sensie niż tamten, bo tamten to było dziadostwo. Emotki pokazywał chłop, jak miał lotnię pokazywać. Ciekawy ten bananek pokaże, bo on nawet ładnie... Pokaż lotnię. O, ty masz jakąś lotnię? Nie ma lotni, okej. O, ten ma lotnię. Ale taka... No, tamten to nie, no tamten lotni nawet nie potrafi pokazać, no. O! Będę lotnię pokazywał, będę lotnię. Moja kolej, moja kolej, patrzcie na mnie, smoczusia mam. Patrzcie, patrzcie jaki smoku. Widzicie to? Jaka bestia wielka. Haha, chodźcie na moją stronę, zapraszam. Co to jest? Przecież tu jest, zobacz, jaki smok wielki, co wy robicie? Czy wy jesteście niewidomi? Halo, chłopy tam dwa poszły, po co? Przecież tu smok oryginalny, piękny, zagrzeje ogniem. Uzoch, kurde, piękno. No, mam nadzieję, że wygrane było, mam nadzieję. No tu Bambik to on ma lotnię jakąś? On nawet lotni nie pokazuje, nie? No dobra, idę do ciebie, dobrze, tamten to lotni nawet nie pokazał. Znowu chłop regulaminu nie przeczytał. Ach, nieprzygotowanie i niekompetencja, słuchajcie, wszędzie. A, jeszcze, słuchajcie, jeszcze itemek będę pokazywał. Uwaga, uwaga. Poczekajcie, jakie by kupić. Na skarze chyba najlepiej będzie widoczne, nie? Patrzcie, jaki magmowy, elegancki kolor. No przecież to jest piękne. To jest Picobello Magnifique. To jest cudo po prostu. Nie, no nie mają podjazdu, no muszę to wygrać, przecież słuchajcie, no... Takie bambole są w top model, oni nawet nie potrafią skina ubrać. Większość, już połowa graczy już powychodziła chyba, poddała się, stwierdziła, a i tak nie miał z nim szans. To jest najlepszy skin w mieście w ogóle. On jest too hot to be true. Przepraszam was za tego suchara, przepraszam. Nie chciałem, przepraszam, znowu to samo zrobiłem, przepraszam. Chłop co łuku biera, nie, no nie wierzę, amatorka, idę stąd. Przepuść mnie. A ten nawet broni nie pokazał, no fajnie, no. To żeś fajnie teraz, no ładnie żeś pokazał. Dumny ty z siebie jesteś, powiedz mi. Masz ty godność i honor człowieka jakąś. Ale po co wy fajerwerki pokazujecie? Czy wy jesteście normalni? Nie no. Im się Boże Narodzenie z Sylwestrem pomyliło. Zagłosuję na ciebie, ty żeś w ogóle broni nie pokazał, ale dobra, niech ci będzie. O, bananek ma ładne malowanie, pokaż bananek. No widzę, że ma pan bananek, to jest gość w garniturze, pod krawatem, nie awanturujący się. Piękne malowanie, elegancko pokazuje, jak się strzela. Ja głosuję na bananka, ma pan mój głos do Sejmu. Proszę bardzo proszę mnie reprezentować. No a oni na tamtego gościa głosują, co chłop nawet broni nie wyciągnął. No mądre to jest, jak przegram, to będę oszukany. To będę oszukany. No i następny chłop dynamity rzuca, nie, no to się nie dzieje, a ten, nie, no to wy jesteście normalni. Co to jest? Co to jest? Nawet na takim trybie trolują, no przecież to jest nie do pomyślenia normalnie, to model to jest nie do zrobienia na customach teraz chyba. Nie, no jeszcze stracę punkt! Stracę punkt, bo przez przypadek wyszedłem, bo mnie ty...
Dobra, moja szansa, moja tura teraz. Patrzcie na mnie, smoka tu mam. No i żeś mi tu rzucił jakieś gówno i... Dobra, lotnia i patrzcie teraz to, patrzcie. Patrzcie na mojego skara, jak jest piękny. Widzicie, widzicie, głosujcie, głosujcie. No nie, z tym gościem. Głosujcie na mnie, on tam nic nie ma. Ja też zatańczę wam, ja też wam zatańczę. Nie głosujcie na niego. No, chyba remis był, chyba remis, no. Jak przegram, to jestem oszukany, bo mam najładniejszego skina. Ten nawet całkiem ładnie wygląda, okej? Nawet jest dopasowany fajnie, elegancko, szanuję, postarał się. Bananek nawet 5 na 10. Ale mój... To jest perfekcja w tym momencie. Dajcie znać, czy byście zagłosowali na mojego czy na tego żółtego, dobra? Będzie ankieta, żółty czy mój, żółty czy mój, okej? Game ends! Za chwilę rezultaty! Uwaga, trzymajcie kciuki! O Jezus Maria, żeby się udało, żeby się udało, trzymajcie kciuki, żeby... Musi się udać, musi się udać to musi się udać. 3, 2, 1, pokaż wyniki! Muszę wygrać, muszę wygrać. Jak 2 punkty będę miał mniej, to o nie, o się zdenerwuję, ale się zdenerwuję wtedy. Co? Wy jesteście normalni? Kto niby przede mną był? Nie, to jest oszukane, to jest oszukane. Nie, ja tak, nie, Kononowicz. O, nie będzie niczego, nie będzie niczego za chwilę. No co to ma być? Kto to jest w ogóle ten Mexpon? Kto to jest sama? Kto to jest... Ej, chleb mam. Dzwoń po pogotowie, dzwoń, bo duszę się normalnie. Dzwoń po pogotowie. To nie może tak być przecież. To jest ustawione wszystko. To jest wszystko ustawione. Przecież ja widziałem. Zara pójdę na powtórkę, policzę wszystkie głosy. Moi drodzy, już wróciłem z powtórki, policzyłem wszystkie głosy. Ja miałem 28 punktów. Przeciwnicy mieli niecałe 11, ten najlepszy zaraz za mną, więc zostałem oszukany. Ja będę się domagał sprawiedliwości w prokuraturze. Na dzisiaj się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę. Hej, cześć!